Droga do miliarda na jakimkolwiek biznesie ciąg dalszy. Proszę Państwa, dzisiejszy materiał startujemy z wynikiem sześćset trzydzieści trzy miliony zarobione na magazynie paczek. Na specjalnym ładunku, dokładnie mówiąc. I w ogóle, tak się teraz skapłem, że do premiery G T A sześć zarobię miliard na pierwszym biznesie, jaki trafił do G T A Online. Więc to będzie takie osiągnięcie w osiągnięciu. Wiecie, o co chodzi. No, więc jadymy. Pełne magazyny są. Trzeba teraz to sprzedać. Sesja jest jako taka. W ogóle w poprzednim materiale mówiłem, że no, w kolejnych odcinkach e, pewnie poproszę kogoś o pomoc, ale się skapłem, że jak będę prosił o pomoc ludzi, to jeszcze więcej czasu się zejdzie. Więc nie ma sensu. Trzeba wszystko robić solo na publicznej sesji, solo sprzedaż. Co się może złego stać? Przecież mi nie rozwalą towaru. Szczególnie, że mam Łódź! Jest! Łódź! Piękne miasto. Jak najbardziej. Uwielbiam Łódź. Jak zawsze. Mm. Ciekawostka Łodzi. Czy wiecie, że nazwa miasta Łódź wzięła się od tego, że nie mam absolutnie pojęcia, z czego się wzięła mia- nazwa miasta Łódź. Ehm... Odpalmy sobie od razu ukrytą organizację, bo tam w pobliżu był opresor. I może będzie chciał lecieć w moim kierunku. Tutaj kolejny opresor leci. Czemu tutaj leci opresor jakiś? Nie, nie leci. Dobra, więc ja ukryję tę organizację, odpalę. Tak czy siak. Już wcześniej, żeby się nie niepokoić. Tak, bo zobaczcie, opresor tutaj w pobliżu jest. I on na pasywie kogoś chroni, czy jak? Nie mam pojęcia. Zostaw jej w spokoju. Płyniemy. Jezus Maria. Ciekawe, czy jest szansa jakaś, żeby pięć razy holownik się trafił. Najlepsza sprawa. Eee, szybko opresora sobie odsyłamy, żeby nam tutaj nie wadził, nie atakował naszej łodzi. Bo jak na razie to on jest największym zagrożeniem dla mojej łodzi. Jest. Płyniemy. Nawet punkt widzimy od razu, zobaczcie, tam daleko jest, ale jest ten żółty punkcik. Więc robimy teleportację. Teleportacja zakończona sukcesem. Nawet fale nie przeszkodziły. I mamy pierwsze sześć milionów na naszym koncie. A, to jest piękne. Holownik najlepsza sprawa. Drugi magazyn. I on jest o tyle ciekawy, że proszę Państwa, w nim mam, zobaczcie, pięć specjalnych ładunków. Jak się nie mylę, jest łącznie sześć specjalnych ładunków i możemy mieć maksymalnie właśnie sześć ładunków w różnych magazynach. Nie możemy mieć powtórek. I mam plan taki ambitny, że wszystkie specjalne ładunki postaram się mieć w jednym magazynie i dopiero to sprzedam. Więc brakuje mi jednego. Jeżeli się nie uda to do końca premii, to oczywiście to sprzedam, żeby jak najwięcej zarobić podczas premii raz dwa. Ale jeżeli by się udało i miał sześć specjalnych ładunków, to byłoby strasznie fajnie, nie? Więc specjalne ładunki sobie zostawiamy, sprzedajemy to normalne. Masło maślane, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, nie?
Let's go. E, mam nadzieję, że oczywiście nikt mnie nie zaatakuje. Jak mnie zaatakuje ktoś, to się bardzo zirytuje. Szczególnie, że nie mam ukrytej. I mam nadzieję, że oczywiście nie trafi się sprzedaż z trzema samolotami albo barricade do pięciu punktów każdy. Samolot jeden Titan? Okej, może być. Nie ma z tym tragedii. Jestem w stanie to zrobić. Chyba. No zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Tam się bije na sesji. Ale mam nadzieję, że mnie zostawią w spokoju. Jakie punkty będę miał? Laser lata po sesji! No nie! No nie! Tak się nie bawimy. Nie mam ukrytej. Jeszcze laser lata nad miastem. To dzisiaj będę jego pierwszym celem. No ale zobaczymy, może jednak nie. Ciekawe, czy w tej sprzedaży będą legendarne buzardy i Walkirie niestety także. Zobaczymy. Miejmy nadzieję, że nie. Jak na razie w tych punktach widzę, że nic tam nie lata, a właśnie w tych punktach od razu jest to widoczne, czy czekają na nas, czy nie. Więc rzucamy. Nad fortem mogę sobie normalnie latać, dlatego że fort jest mój. Posiadam tutaj hangar, więc mam przepustkę, dokładnie. Dalej, kolejne punkty. No, raczej po kolei będziemy lecieć. W miarę ładnie się ułożyły. Można je wszystkie po kolei sobie odhaczyć. Możemy także odhaczyć sobie ukrytą organizację za piętnaście sekund i chyba to zrobię od razu. No bo po co się męczyć? Sesja jak na razie w miarę przyjemna, nikt mnie nie atakuje. Ale dla bezpieczeństwa zaraz sobie to odpalimy. Jeszcze nie, jeszcze poczekamy chwilę. Tutaj zrzucimy bokiem, dobra, zaliczyło. I teraz tu jest gracz, on może mieć wybuchową snajperkę, więc nie kuśmy losu. I odpalmy ukrytą organizację. I teraz zobaczcie, te wszystkie są tutaj obok. Tam Sparrow robi raczej sobie misję do Cayo Perico. Tak to wygląda. Yy, tam pewnie robi sobie bronię, zgaduję, albo ładunki wybuchowe, bo w takiej okolicy jest. Więc albo może mieć Merryweather, albo właśnie ładunki wybuchowe od tych typów. No i właśnie z tamtego miejsca leci. No dokładnie. Więc nim nie musimy się przejmować. Jest gitara, kurde. Bardzo przyjemnie leci. Zobaczcie, drugi magazyn sprzedany, nie wiem, kurde, w mniej niż piętnaście minut. I wpadno nam już łącznie dwanaście, no boże, trzynaście milionów, bo pamiętajcie, że tam jest sześć milionów sześćset sześćdziesiąt tysięcy, więc nie dwanaście banie, tylko ponad trzynaście. Więc jeszcze przyjemniej. A nie, czekajcie, w tym magazynie będzie mniej hajsu, dlatego że ten magazyn nie jest pełny, bo te specjalne ładunki tam zawadzają, nie?
Dokładnie, dokładnie, tak jest. A te ładunki niech sobie poleżą jeszcze chwilę. I właśnie ten szósty chcę uzbierać. Ja będę miał wszystkie ładunki specjalne w jednym miejscu i sprzedam. To będzie moja pierwsza taka akcja, że wszystkie specjalne ładunki z jednego magazynu sprzedam naraz. To się nigdy wcześniej mi nie wydarzyło, a teraz ma okazję się zdarzyć. Tak dokładnie, jest Avenger, czyli on robił bronię z Cayo Perico. Kurde, widzicie? Wszystko kurde wiem. Wszystkie lokalizacje. Tak to jest, jak się ma w tej grze bardzo dużo godzin. Lepiej nie mówić ile. E, zrzućmy ostatni ładunek. Gitara sześć milionów dwieście wpadło, czyli mamy łącznie do tej pory dwanaście milionów osiemset, więc jednak trzynastu nie przekroczyliśmy. No to jadymy. Trzeci magazyn. Teraz tym bardziej nie będę miał ukrytej organizacji, więc trochę przypał. Ale jako iż trafiły się trzy samoloty, to wychodzę z gierki. A jednak nie, trzy ciężarówki. Mam nadzieję, że do jednego punktu, do jednego punktu, fantastycznie. Ukrywanie od Imani odpalamy po raz kolejny, dalej nie wiem, czy to ukrywa towar, czy nie. Sprawdzi się, kiedy przyjdzie P S pięć Pro, które jeszcze nie zostało zamówione, dlatego że jeszcze nie da się zamówić P S pięć Pro. A jak będę mógł, to zamówię i będę mógł sobie wejść na drugiej konsoli i sam sobie sprawdzę, czy to działa, czy nie. Czy ukrywa towar, czy nie. Czy bez sensu płacę dwanaście koła, czy nie. W ogóle zobaczcie, jak blisko punkt jest. A może ten punkt jest fałszywy, bo chyba jest opcja, że w paczkach będzie fałszywy punkt. Ale raczej nie. No zobaczymy. Kurde, fajnie jakby nikt mnie nie zaatakował. To byłby trzeci magazyn sprzedany bez żadnych problemów. A teraz jak już tak powiedziałem, to wiadomo, że ktoś mnie zaatakuje, więc żegnam mój towar. Już powoli. Nie, tutaj nikt nie będzie atakował. To jest dokładny punkt, dokładny, yy, w sensie, pamiętam go, wiele razy tutaj dostarczałem towar. Gitara, zobaczcie, pierwszy towar dostarczony. Gdyby sprzedaż była w trzy osoby, sprzedaż zakończyłaby się w minutę i w minutę bym zarobił sześć milionów. Oczywiście uprzednio zbierając towar, ale wciąż w minutę sześć milionów, nie? W tej chwili by mi wpadło. Fajne, fajne, podoba mi się. Podoba mnie się to. Jak mówię klasyk. Kurde, no że teraz nie mogę ukryć towaru. Aby się to przydało. Ktoś teraz tutaj lata, Deluxo. Ale on mnie nie widzi, tak? Nie widzi mnie. Bardzo dobrze. A może mnie widzi, tylko po prostu jest miłym gościem. Jest też taka opcja. Drugi pojazd także dostarczony. I jest, proszę państwa, problem, bo nie mogę wezwać opresora, tak szybko to dostarczyłem. Więc weźmy Buzzarda i liczmy na to, że ten opresor mnie nie zdejmie, kiedy będę w powietrzu. A to jest gość ten zielony. On jest w sojuszu z tym tym. Z tym Deluxo. Ale obaj latają blisko mojego towaru. Jest to nieco niepokojące.
Ukryta organizacja? No nie, no podczas tej sprzedaży nie będę w stanie nawet tego odpalić na sekundę. Bardzo dobrze, tak naprawdę tak chcę. Bo chcę mieć na kolejną sprzedaż gotową. Właśnie ukryta organizacja jest to jedyna rzecz, którą wiem, że ukrywa towar. Nie, bo na przykład jest Lester, a Lester nie ukrywa towaru. Lester ukrywa tylko i wyłącznie postać. Więc nawet jeżeli jesteśmy w ciężarówce, która ma towar, no to towar dalej będzie leciał po mapie, tylko bez nas. Więc y, wciąż będą gracze mogli go atakować, nie? Eee, ta, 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 ta. Fajnie, fajnie. Sprzedaż ukończona, bardzo przyjemna. Chyba że ktoś mnie teraz atakuje, ale raczej nie. Lekkie komplikacje nastąpiły, ale udało się je przeskoczyć. <laughs> Dosłownie. Dobra, no i kurde, no. Jezus Maria, tak sprawie nigdy mi nie szło. Więc teraz coś się y, zepsuje i kolejne sprzedaże będą mniej przyjemne. Magazyn czwarty. O, jak się szybko odpaliła misja. Przyjemnie. To oznacza, że mamy samolot. Jeden samolot do pięciu punktów, ale fantastycznie. Naprawdę. Jakiego farta mam dzisiaj. Najlepsze sprzedaże mi się trafiają. Co prawda jest to opresor na płycie lotniska, ale on jest miły. Bardzo miły jest to gość. Opresorem jedynką lata, a opresorem jedynką latają tylko mili ludzie. Na pewno. Na sto procent. Więc zaraz wsiadamy za stery i latamy. Ta sprzedaż jest strasznie przyjemna. Titan do pięciu punktów jest to jedna z najprzyjemniejszych sprzedaży w paczkach, tuż po holowniku chyba. Mamy jeden pojazd, który musimy właśnie do tych czterech punktów polecieć i potem pojawia nam się piąty. Do niego także podlatujemy, zrzucamy towar i misja jest zakończona. No oczywiście potem jeszcze musimy zgubić policję, żeby dostać kasę, ale tak to jest finito, bardzo szybkie. Więc cieszę się z tego powodu niezmiernie. Tak się cieszę, jak się nigdy nie cieszyłem. Nie mogę ukryć swojej... swojej szczęśliwości. Pad mi driftuje i nawet nie jestem w stanie punktu zaznaczyć na mapie. Już się uniosłem lekko, ale to wynikło z frustracji spowodowanej awarią pada. Ale jako iż jestem miłym człowiekiem, to bardzo szybko się uspokoiłem. Umiejętności prezesa, ukrytą organizację możemy sobie od razu odpalić. I to jak najbardziej zrobimy, póki jesteśmy w mieście, bo tutaj nas ktoś może zaatakować. Jak będziemy poza miastem, szansa na to jest o wiele, wiele mniejsza. Więc odhaczymy sobie, myślę, że te punkty w kolejności takiej, dobra. Już wszystko wiem. Lecimy ten na wprost, później skręcamy na prawo.
Taka jest nasza dzisiejsza rozkmina. Zawsze się odpaliłem ukrytą organizację. Powinienem dopiero teraz odpalić. Ale dobra tam. Jestem wysoko nad miastem. Te Deluxe, które sobie lata, nawet mnie nie namierzy. To samo jeżeli chodzi o opresora. Opresory tak wysoko nie latają. Znaczy mogą, ale nikt tak nie lata. Yeah. Mamy to. Zaraz, jak mówiłem, skręcamy na prawo. Bo mi się wydaje, że punkt będzie nad więzieniem. Więc w ten sposób jak polecę, będzie szybciej. Drugi punkt ogarnięty. Mamy to. Trzeci punkt z pięciu. I teraz tak, ukryta organizacja mi się już kończy, ale tutaj raczej zagrożenia nie widzę na mapie. Ten punkt odhaczamy i musi być nad lotniskiem. Nie wierzę, że był gdzie indziej. No chyba, że nad Fortem Zancudo, to jeszcze lepiej. Ale raczej, znaczy lot, więzienie mi chodziło. Nie, nie nad lotniskiem. No, więc y, gitara. Będzie miło, przyjemnie. Kurde, naprawdę, tak mi dobrze dzisiaj te sprzedaże idą. Nie ma żadnego zagrożenia z ręki innego gracza. Wszystko jest fantastycznie. Jak nigdy. Naprawdę. Tak spokojnie nigdy nie było. Chyba że przy ostatnim magazynie zaczną się dziać jajca, ale raczej nie. I proszę państwa, tak! Strefa zastrzeżona i to jest ewidentnie nad... Tak! Nad więzieniem. Wiedziałem. Widzicie? Doświadczenie! To jest podstawa. Dzięki temu, że wiedziałem, gdzie to może być, to sobie łatwiej trasę mogłem ustalić, nie? Żeby ta sprzedaż ukończyła się szybciej. I patrzcie, pięć minut mi to zajęło, na, na sześć powiedzmy. I mamy kolejny hajsik wpadnięty, że to to powiem. Razem możemy Lestera ogarnąć, czemu by nie. Nic nie stoi na przeszkodzie. I sześć baniek tam wpadnie, kolejne. Oh.
What's up, pal?
Easy, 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 proszę państwa, no easy.
Serious trouble, huh?
Nie mogę nawet... Naprawdę, widzieliście, co to się odwalało? Ja naprawdę chciałem podejść tylko do tego biurka, do tego laptopa. I jedyne, co mi pomogło, to to, że wbiłem w ten punkt i mogłem kliknąć, że chcę, żeby automatycznie mi podeszło do tego laptopa, nie? Lub... A, nie wytrzymam. Widzieliście, co się teraz odwaliło z tym kursorem? O! Dobra, po prostu trzeba kliknąć jak najszybciej, nie? Zanim ucieknie. <laughs> Nie mogę z tym padem, naprawdę. Dobra, ostatni magazyn. Szczerze? Teraz jakby... Dobra, łatwa sprzedaż. Mam nadzieję, że się uda. Jak tak, to będzie fantastycznie. Jeżeli nie, to nie będzie fantastycznie. Jezus Maria, jak daleko! Imani nie mogę odpalić, bo Imani wcześniejsze jeszcze jest. Cały czas. No zobaczymy, sześć kilosów muszę przejechać. Jeszcze jakiś gościu lata tutaj opresorem. Jakiś gościu lata Deluxo. Ale są miłymi ludźmi na pewno. Nic nie zrobię mojemu towarowi raczej. Prawda? Prawda?
No, Jezus Maria, nie mogę... Czekajcie, muszę dmuchnąć do środka gałki. No. Teraz powinno być na chwilę lepiej. Bo nie wiem, jak to dokładnie działa, ale wydaje mi się, że po prostu jak macie taką blaszkę tam w środku i ona po prostu pewnie jest zanieczyszczona, przez co są właśnie takie rzeczy. Wydaje mi się, że to właśnie od tego jest, nie? Głównie drift. Więc może da się to naprawić bez gałki wymieniania. Po prostu wydmuchując tam ten syf, ale to... No nie wiem. Zobaczcie, ilu tutaj jest graczy. Czemu tu jest tylu graczy? Czemu jakiś samolot lata pasażerski tutaj nade mną? Jego się nazywa się Winrar. Nie, William. Też fajnie. Ta, zobaczcie, bomby na mnie zrzucał gościu. Ale czemu ten bombowiec nie jest oznaczony jakoś na mapie specjalnie? I patrzcie, dalej za mną leci, nie? Gościu w bombowcu, ale całe szczęście bombowiec... Raczej gościu jest idiotą, nie? No, jest totalnym idiotą. Więc ja się go za bardzo nie przejmuję. Prędzej mu się bomby skończą, niż zrobi mi coś. A, bo on lata... On nie ma żadnych rakiet w tym pojeździe, bo to jest ten. Jezus Maria, zapomniałem, jak on się nazywa. To jest ten specyficzny samolot, że tak to powiem, o. No, gościu się rozbił. Gościu się rozbił. Gratulacje dla niego. Ukrytą organizację gościu odpalił. Co za idiota! Jeszcze flary. Gościu buzzardem mnie atakuje! Jak głupim trzeba być! Jak głupim trzeba być, żeby buzzardem atakować opresora? Drugi pojazd. I znowu sześć kilosów. To czemu akurat sześć kilosów mi się trafiło, nie? Jeszcze ten gość cały czas jest na ukrytej, nie wiadomo gdzie. Postaram się ten pojazd dostarczyć bez... E, bez ukrytej, ale na kolejnym już ukryte odpalę. Żeby ten ostatni pojazd na ukrytej dostarczyć. Najgorsze jest to, że nawet tym buzzardem, jak gościu będzie w powietrzu, to ja nie mam szans. Bo on będzie puszczał na mnie rakiety, a ja nic z tym faktem nie będę w stanie zrobić, nie? O, William, William. Zobaczcie, jestem na mapie, ta kropka jego. A będzie za mną jechał pewnie. Będzie mnie ganiał. Ja bombki przylepne sobie przygotuję. Bo zobaczcie, będzie za mną jechał? Nie, nie jedzie za mną. Aha. Ciekawie. Ja tu skręcę, ta czerwona czacha tutaj gdzieś sobie jeździ. W pobliżu. Oka, William zauważył. A nie, William atakuje po prostu przypadkowych ludzi. No. Nie będę ukrywał, że akurat jest to sytuacja korzystna dla mnie aktualnie w tym momencie. Lepiej inni niż ja. Zasada prosta.
Dobra, mamy to. Ostatni pojazd. Proszę Państwa, ostatni, proszę, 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 udaj się. Naprawdę, to będzie sprzedaż z najmniejszymi komplikacjami, bo jedynie ten jeden gościu się trafił, co chciał mnie zbombardować, ale cała reszta jest miła. I miejmy nadzieję, że tak się ta sprzedaż zakończy. Że pięć sprzedaży z jednym idiotą, tylko i wyłącznie. Taki mało... Mało, mało... Mało inteligentny, mało ogarniętym debilem po prostu. Eee, tutaj jest kłopot. Czy on leci po mój towar? Aha, dostał rakietę od tego opresora. Dobra, odpalę ukrytą organizację już teraz. I się uda. Uda się, uda się, uda się, uda się. Wierzę w to szczerze. Bo zobaczcie, że tam jak już wyjadę z tego miasta, to będzie spokojnie. Taką mam przynajmniej nadzieję. Jedymy, jedymy, jedymy. O kurde. Kłopoty lekkie. Nie no, nie gadajcie. Że za tym się wywalę. Dobra, może tędy? Nie no, come on! A, a to mizera nie mam nawet we kół. Bo przypadkiem go wyrzuciłem ze kół. Jezus Maria, kurwa, nie gadajcie. Co za zjeb w ogóle zaprojektował ta sprzedaż w ten sposób? Nie przewidział, że coś takiego może się stać. O dobra, mogę przesunąć w ten sposób. Jezus Maria. Koniec. A, wrogowie. No fajnie. To wezwijmy opresora. Jak się opresora wzywa tutaj, to on się pojawia u dołu. Więc zaraz sobie lecimy na dół. Przez ten płotek. Albo nawet już teraz. Gitara. To mnie atakuje. Aha, już z plaży takiego aima mają. Nieźle. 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 Nie mówię, że nie. Rakietka poszła. Jeszcze dwie fale, poproszę. I już pamiętam dokładnie. Teraz będzie fala, w którym będą dwa pojazdy. W każdym z nich będą trzy osoby. Więc łącznie będę miał dziesięć killi. Zobaczcie. Tak jest, siedem i teraz będzie dziesięć. No, come on! Come on. Dobra. I teraz jeszcze ostatnia fala. Yy, każdy pojazd będzie miał cztery osoby. Oczywiście pojazdy będą dwa. Więc jeden. I proszę Państwa, kurde bele, drugi. Drugi mówię. Dziękuję bardzo. Piękny jest to widok. Kurde no.
Ech, trzeba korzystać z tej premii. Jeszcze raz, spokojnie podczas tej premii ten magazyn uzupełnić. Może nie spokojnie, bo trzeba się śpieszyć, ale spokojnie, znaczy... Po prostu przejdźmy do podsumowania. Odpalmy komputerek i rzućmy okiem na ten fantastyczny wynik. Dzisiejszy, a także ogólny. Hmm, wygląda na to, że w tym materiale zarobiliśmy dokładnie trzydzieści dwa miliony osiemset czterdzieści jeden tysięcy dwadzieścia cztery dolary. No, więc jeszcze raz sprzedamy towar i będziemy bardzo blisko siedmiuset tysięcy, bo tysięcy, milionów. Plan jest taki, że podczas tej premii raz, dwa dobić właśnie tych siedmiuset milionów, co będzie oznaczać, że podczas premii zarobimy sto milionów. Byłoby to osiągnięcie, na pewno. Więc tyle. Widzimy się w kolejnym materiale.